Mogę.
Dobra, dawaj, gramy w szachy. Panowie, teraz idziemy na szachy i chuj mnie to obchodzi. Dobra. Gramy kurwa w szachy. Ej, ale użyj mózgu, dobra? Poddymiamy, ale używaj mózgu.
Spróbuję. Dobra, dobra, spróbuję.
Dobra, chuj, zaczynamy w ten sposób. Klasyczek tak zwany, klasyczek klasyków.
Dobra, no. Trochę myślę, załóżmy.
Ta? To się pierdol cwelu.
Nie, cofnij, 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 cofnij.
Nie, no kurwa, jak cofnij? Ja pierdolę, cofnę ci, ale chuj ci w dupę, nie? Pedal się. <laughs> Pedal się, ale słowo wymyśliłem, kurwa. No dawaj, dawaj, dawaj. To jest pierwszy ruch, kurwa.
No, no, no. Już, już.
Co to kurwa jest?
No kurwa. Szmato jebana, ty. Jaki jebany, kurwa, cwel.
Kurwa, ja tak mogę? Chyba nie.
Ale co?
Chuja mogę co najwyżej. Kurwa, szczerze chuj ci w dupę za to, co zrobiłeś.
E,
Muszę kurwa cofnąć.
Ruch w pizdę, klasik.
O kurwa. O kurwa. Nie.
No.
Ja pierdolę. Ale z tym cwelem jebanym.
Co?
Nic, nic. Kurwa mać. <laughs> Chuj mi do dupy. Ja pierdolę.
Co ty kurwa zrobisz?
Chuj mi w dupę.
Dla mnie tam Worf, nie?
<laughs> Ale odpierdoliłem, kurwa. Kasztana.
Re... Rel brachu, re... Przy twoi zyski, żadna ze mnie mafia, ale kasę całe miasto. Twoje oblicze złote.
Ty, kurwa, nie widać cię, cwelu.
Jak to nie?
O, teraz cię widać.
Dobra. Czekaj, czy możesz mnie jakoś skontrolować? Wydaje mi się, że nie. Więc tak zrobię.
Kurwa, ciebie chyba nie widać, jak ja przełączam na przeglądarkę. Weź zobacz, czy teraz cię widać.
Widać mnie.
Dobra, to zajebiście.
A nie, nie widać. Bo jest del- delay.
Kurwa mać. No tak to jest właśnie, jak kurwa drugi monitor nie działa. Nie wiem, jak ja to mam zrobić, żebyś był cały czas.
Eee... Nie, bo to możesz mnie zbić wtedy.
Ty, bo tyś w ogóle wyłączył chyba tą kamerę. A nie, jesteś, kurwa.
Jestem, jestem.
To chuj tu chodzi.
<laughs> Nie wiem. Ej, dobra, ale lepiej mi idzie niż zwykle. Zauważyłem.
No nie wiem, bo jak na razie zrobiłeś to, co chciałem. <laughs> Więc yy, dobrze, że chociaż tak ci się wydaje.
No, nic nie.
Co nie i chuj.
Ale zauważyłeś, że próbuję przejąć środek cały? Twojej porady.
Szczerze w piździe to mam. <laughs>
Aha. Ok. Ej, dobra.
Kurwa.
Zmieniłem na chess, co nie? I zaczęli jacyś ludzie zafollowować, widzisz? Zbieramy ludzi.
Chuj im w dupę.
Tak?
Ta.
Czekaj, czy to ma jakiś seks?
No kurwa, w chuj.
No ma.
<coughs>
Ej, a czemu mi się roszada nie zrobiła?
Bo jesteś cwelem. Co ci mogę powiedzieć?
Ej, ale
No jak jesteś cwelem, to nie działa, no. Czego nie rozumiesz?
chuj tu chodzi, wariacik.
<clears throat> Nie, tak serio, jak... Yy, jak jest szach, to nie możesz zrobić.
Aha, to był szach jakiś jebany dla sferi.
No był, kurwa, był.
No nic mi nie możesz zrobić chyba, co?
Chuj wi.
Co ty kurwa robisz?
No zbiłem ci jakiegoś cwela.
Ja pierdolę. Szczerze, chuj do dupy się chowa.
Co nie? Czy nie? Ale dobra, już pierwszy, pierwszy pojedynek nie jest aż taki w- spierdolony.
Mm. Kurwa, co ja mam zrobić?
Ale to może dlatego, że sp- spałem dużo dzisiaj.
Kurwa mać. Ja pierdolę.
Teraz bym mógł na przykład zrobić roszadę, bym mógł, nie?
Nie, bo ruszyłeś już. Teraz to już chuj ci do dupy. Już nie, już nie możesz zrobić.
Co? Czemu?
No bo już ruszałeś królem.
Aha. Jaki to jest zjebany. Cię pierdolę. A. Kurwa cel ty.
Pierdol się cwelu.
Nie, to nie ma sensu. Chociaż? W sumie ma sens. Nie, nie ma. Co ja odjebałem?
No w chuj ma to kurwa sensu. <laughs> Ja pierdolę.
Jesteś takim kurwa cfelem.
Ty, wiesz, że sobie przejebałeś właśnie.
No wiem, tym ruchem jednym.
Ale, no. O kurwa. A, no tak, dobra.
No? No mogę tu stanąć tym kurwa.
Z felem, no możesz. Ale to i tak już jest mat. Nieważne co zrobisz, to będzie mat. I idziemy kurwa do domu.
Kurwa, no nic nie mogę zrobić, chuja.
S? <laughs> Rewanż dawaj.
Ej, ej dobra, ale było, już lepiej było ogólnie.
No tam na początku co ci poddawałem, to ja, ja specjalnie ci je poddawałem jak coś.
<laughs> Specjalnie, tak.
No bo ja chciałem wyjść tym koniem.
Chuja ci to dało, dosłownie chuja.
Co ty kurwa robisz, debilu?
<laughs> Bo za cel, no.
<laughs> Ja pierdolę.
No co?
Masz, skoro chcesz. Co ty kurwa robisz? Już ci cofłem.
No nie, nie co. A faktycznie.
Ja pierdolę.
Co ci to dało?
Co mi to dało?
No.
To, że nie mamy królówek obaj, a ty nie masz jeszcze... Nie możesz szacha zrobić. W sensie nie szacha, tylko tego, roszadę kurwa.
Ale ty chyba też.
Nie, ja mogę. Tylko coś innego odjebałem z kolei, bo wszedłem tym kurwa gońcem.
Aha.
Z tym kurwa debilem.
Ale... Co kurwa?
<laughs>
Ale dziwne.
Kurwa, znowu odjebałem. Nie musiałem tak. Ale jestem cwelem, ja pierdolę.
Czekaj, myślę.
Kurwa, to mi chuja da trochę. Ty mi tam możesz obciągnąć co najwyżej w sumie. Szczerze? Weź wykurwiaj kurwa stąd. O kurwa. Co ja zrobiłem? Ale z tym cwelem, weź to cofnij. Ja ci pozwalałem.
Ale ty jesteś lepszy.
No jak kurwa lepszy? Takie samo gówno odpierdalamy.
No ale cztery zero już jest w naszym bilansie, kurwa.
Nie, jest nawet więcej, dobra, to nie.
A no dobra. To jak chcesz, to tak.
Dobra, no to jak odpierdoliłem gówno, to mnie karaj teraz.
Aha, no dobra, no jak chcesz.
Ja pierdolę, jestem takim pierdolonym kurwa cwelem. Chuj mi do dupy się chowa.
Mm, mm, mm. Kurwa.
No bo ja chcę tam coś zrobić potem.
Wypuszczę tego cwela tędy chyba. Żeby po prostu strzelał, kurwa, przez całą mapę.
Ej, zbiłeś mi coś?
No.
Co mi zbiłeś?
Królówkę.
Co ty pierdolisz?
<laughs>
Jakiś pojebany jesteś, człowieku? Kurwa.
Ja pierdolę. <laughs> Co ty odkurwiasz, stary?
No, no konia będziesz mi bił i co?
Ta.
No to cię zbije, dziwko.
Konia to se możesz, kurwa, bić.
Wczoraj. A mnie wkurwia to, że ten goniec tak mu jest dziwnie postawiony.
A ty mnie wkurwiasz. <laughs> Kurwa, jeszcze tego konia jebanego muszę wypuścić. Z zamku.
No tego raczej jednego już nie będziesz miał, więc nie.
No dobra.
Ale to, to jest Worf.
Rób co musisz, kurwa, nie?
Jak ty kurwa nie umiesz tymi koniami grać z jednej strony.
<laughs> A ty nie umiesz, kurwa, w ogóle grać.
No i chuj.
<laughs> To mi się nic nie opłaca zbijać. <laughs>
No rel.
Co ty odkurwiasz? Swój dobre pytanie. Idę, kurwa, na wojnę pionkami. I chuj ci do tego.
Kurwa zapraszam, cwelu.
Co tu się, kurwa, dzieje?
Beka z ciebie, kurwa. Źle policzyłeś.
No rel.
Zapomniałeś, że se końców zasłoniłeś, kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
No jaki cel, ty.
Co za cwel, ty.
Kurwa, jeszcze weź cofnij, bo ja tylko chcę zmianę pionków zrobić.
Pierdol się, już nie cofam.
Ale jesteś szmatą, kurwa.
<laughs>
Poczułeś zagrożenie i teraz będziesz ten.
No dobra, dla ciebie zawsze, żartowałem jednak.
Cwaniaczył, kurwa.
Chcesz, to se cofnij. Mam tak wypierdolone jaja. Ej, czemu ty nie cofasz tego? Halo.
No. Proszę o cofnięcie ruchu, kondonie.
No to kurwa poproś jeszcze raz.
Poprosiłem jeszcze raz.
To ja tego nie widzę.
A, to już nie mogę, no to cię jebać, kondonie.
To <laughs> chuj ci do dupy. Co ja tu mogę odpierdolić?
Boże, mi ten goniec zjebał wszystko totalnie. Ten, co jest przy wieży twojej.
Ty se sam zjebałeś wszystko.
Re...
Dobra, tym by wypadało wyjść w końcu. Najwyższa pora, kurwa.
Nie wiem, już wszystkim ruszyłem, kurwa.
Kurwa, chuj mi w dupę. Ja pierdolę.
No.
Ja pierdolę. <laughs> Ale chuj mi w dupę, nie?
Co ci to dało?
Kurwa mać. To mi dało wielkiego chuja.
Rol. Tylko później miał jeden ruch.
Ta?
Nomć.
O kurwa! Ty, tego to się nie spodziewałem. Ja pierdolę, a mnie zaskoczył, jebaniutki. To chuj, idę strzelać z ucha dalej.
Leż.
Przez całą mapę.
Jesteś takim cweluszkiem.
Kurwa mać. Weź coś zrób ciekawego, a nie...
No chcę, tylko mnie cały czas jakimiś kurwa ruchami próbujesz zaskoczyć.
Chuj, raz się żyje.
Ale po chuj ci to. Co i że będziesz tu. I co? Tylko mnie opóźniasz, no.
Chuj ci do dupy, cwelasie.
Coś takie. No i co, z koniem mnie zbijesz albo gońcem, nie? Dobra, kurwa, mam wyjebane w jakieś twoje, kurwa, zagrywki.
No dawaj, dawaj. Ja ci już kurwa porobiłem na łeb.
Chuja porobiłeś, cwelu.
<coughs> No i teraz jest zajebiście. To mi się kurwa podoba.
No i co, se wieżyczką ruszysz, ale jesteś dobry, ja pierdolę.
<laughs>
O, kto by się spodziewał.
No kurwa, ty się nie spodziewałeś.
O ja, przecież powiedziałem, powiedziałem przed twoim ruchem, co zrobisz.
Najwidoczniej. No ale nie spodziewałeś się wcześniej. Bo byś temu zapobiegł, cwelu.
Ale co ci to dało?
Wielkiego chuja.
No właśnie widzę. Dosłownie się tylko królową musiałem raz, raz ruszyć i ty myślałeś, że tego nie zrobię chyba, czy coś. Zapraszam, kurwa, makotów.
Kurwa mać. Co tu się odpierdala?
A.
Chuj w to wyjebane mam.
Przegrałeś sobie grę w tym momencie, jak coś.
No dobra, to zaskocz mnie.
Dobra, to sobie jeszcze ci go zbiję w sumie. Taka. Bo wtedy już nie masz mnie jak zbić <laughs> totalnie.
Dobra.
No co, mi chuja możesz zrobić.
Dobra.
Dosłownie chuja. O ty kurwo ty.
Kurwa, ty patrzysz na streama, jak chuj.
Nie, nie patrzyłem na streama. Ale teraz zobaczę.
No nie patrz, nie patrz.
No dobra, no i co ty mi...
Nie patrz, nie patrz, bo za to chuj w dupę w kryminale.
Tam? Spoko. No dawaj, co zrobisz, co zrobisz?
No kurwa, nie patrz, nie patrz.
No nie patrzę.
Ja zaraz będę godzinę myślał.
Boże, to...
Idź sobie jakąś herbatę zrób czy coś.
Chyba tak zrobię. Nie, nawet nie mogę, bo rodzice śpią, gościu.